Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W dzisiejszym Po prostu Wschód zajmiemy się energetyką i tym, gdzie Rosja sprzedaje swoje surowce naturalne. Na początku dziękuję wszystkim wspierającym mnie na zrzutce i Patronite. W tym tygodniu szczególnie Jarosławowi, Marcie, Adrianowi i Tomaszowi, którzy rozpoczęli bądź kontynuują patronat. Zachęcam do zajrzenia na profile Po prostu Wschód na Facebooku i Instagramie oraz śledzenie mojego prywatnego profilu na Twitterze, a także słuchania Radia Wschód na Spotify. Łączymy się z doktorem Szymonem Kardasiem z Ośrodka Studiów Wschodnich i z Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dziś na kilka tematów, m.in. współpracy Chin i Rosji, a także ograniczeń w eksporcie rosyjskich surowców do Unii Europejskiej. Zaczniemy od czwartego rosyjsko-chińskiego Forum Energetycznego, które odbyło się w tym tygodniu w Moskwie. Obydwie strony zapewniają, że są gotowe do współpracy w tej dziedzinie. No ale czy to jest rzeczywiście realne w obliczu tych sankcji zachodnich, unijnych, sankcji amerykańskich i tego, że widać, że Chińczycy obawiają się, że w przypadku zbyt bliskiej współpracy z Rosją mogą zostać nimi objęci?
Tak, Chińczycy podchodzą do współpracy energetycznej z Rosją bardzo pragmatycznie i jednocześnie bardzo ostrożnie. To znaczy realizują od wielu, wielu lat wspólne projekty energetyczne, są największym importerem rosyjskiej ropy. Zaczęli importować rosyjski gaz rurociągiem Siła Syberii w grudniu 2019 roku, importują też rosyjskie LNG, są udziałowcami w rosyjskich projektach LNG. Natomiast w kontekście perspektyw nowych projektów rzeczywiście są dość ostrożni i myślę, że ten kontekst sankcyjny wszystkich pakietów, które przyjęła i Unia Europejska, ale też te sankcje, które wprowadzili Amerykanie, to jest coś, co na pewno Chińczycy biorą pod uwagę w swoich kalkulacjach, myśląc o kolejnych projektach energetycznych z Rosją.
A jakie są możliwe te projekty do zrealizowania, takie, żeby rzeczywiście Chiny nie ucierpiały w wyniku tych sankcji zachodnich?
Problem polega na tym, że w zasadzie większość projektów, które rozważane są w kontekście przyszłości współpracy energetycznej między Rosją a Chinami, to są projekty, których realizacją bardziej zainteresowana jest Rosja niż Chiny. Dlatego, że po pierwsze Rosjanie od wielu lat lobbują za realizacją projektu budowy kolejnego gazociągu eksportowego do Chin. On się nazywa Siła Syberii 2. Miałby połączyć złoża zachodniosyberyjskie, biec przez Mongolię i finalnie kończyć się na terytorium Chin. Taki projekt, który pozwoliłby Rosjanom przekierowywać dostawy, które w tej chwili trafiają na rynek europejski, właśnie na rynek chiński, gdyby taka infrastruktura powstała. Ale Chińczycy są tutaj bardzo wstrzemięźliwi i na razie wiążących porozumień w tym zakresie nie zawarto.
Po drugie, Rosjanie są zainteresowani tym, by Chińczycy angażowali się jako udziałowcy w kolejne projekty LNG w Rosji. Tutaj przede wszystkim chodzi o taki nowy, duży projekt, który chciał realizować Gazprom w obwodzie leningradzkim, budowa takiego dużego zakładu przetwórstwa gazu, który miał obejmować również linię produkcji LNG. Ostatnio właśnie podczas tego szczytu, czy przy okazji tego szczytu złożono Chińczykom pewną propozycję dotyczącą zaangażowania w ten projekt. Wiadomo, że Rosjanie mają w tym interes, no bo skoro zwija się współpraca z Zachodem, no to siłą rzeczy partnerzy azjatyccy są tu mile widziani, ale to, mam wrażenie, nie są jakieś projekty, które mieściłyby się w tej chwili na szczycie hierarchii priorytetów chińskich, jeśli idzie o politykę energetyczną tego państwa.
Tak, ale tam była mowa między innymi o tym, żeby wspólnie zajmować się produkcją urządzeń tłoczących dla gazociągów. Czy to oznacza, że Rosja nie ma odpowiednich technologii? Czego Rosji brakuje, co mogą dać Chińczycy?
To jest pewien problem, dlatego że z jednej strony Rosjanie, jeśli idzie o funkcjonowanie ich sektora wydobywczego czy dotychczasową rozbudowę infrastruktury rurociągowej, w zasadzie radzili sobie samodzielnie dość dobrze, znaczy byli w stanie te projekty infrastrukturalne, szczególnie właśnie dotyczące budowy gazociągów, realizować. Nie można wykluczyć tego, że skala sankcji, jaka została wprowadzona w ostatnim czasie przeciwko Rosji, czyli te wszystkie pakiety sankcyjne unijne, sankcje amerykańskie, że one zaczynają mieć skutek też dla tych branż, które do tej pory, czyli przed wybuchem wojny, były relatywnie bezpieczne jakby z punktu widzenia takiego bieżącego funkcjonowania. Więc nie można wykluczyć, że Rosjanie oczekują tutaj na pewnego rodzaju wsparcie ze strony chińskiej. Pytanie, czy Chińczycy będą ryzykowali zacieśnianie współpracy na przykład jakiejś takiej poważniejszej technologicznej w warunkach takich, gdy Amerykanie sankcjonują rosyjską gospodarkę i też straszą, że będą się przyglądać państwom trzecim, które chciałyby jakoś z Rosją zacieśniać współpracę w różnych obszarach. Ale są wreszcie takie sfery, gdzie Chińczycy myślę, że średnio mogliby Rosjanom pomóc, dlatego że na przykład wspomniany już wcześniej sektor LNG, czyli projekty tak zwane LNG dużej skali, zakłady skraplania gazu, które są przeznaczone na potrzeby eksportowe. Tutaj w zasadzie Rosjanie byli praktycznie w 100% uzależnieni od technologii zachodnich. I w momencie, kiedy wprowadzono sankcje unijne na eksport technologii i amerykańskie na eksport technologii, które mogłyby być wykorzystywane przy projektach energetycznych realizowanych w Rosji, no to tak naprawdę Rosjanie mają gigantyczny problem, aby to, co do tej pory sprowadzane było z Zachodu, zastąpić. I nie sądzę, żeby w tym zakresie pomocną dłoń byli w stanie z obiektywnych powodów wyciągnąć do Rosjan Chińczycy.
Więc mam wrażenie, że w przypadku takich bardziej zaawansowanych projektów, czy może inaczej, bardziej zaawansowanego wymiaru tej współpracy energetycznej, to raczej nie należy się spodziewać jakichś cudów. To, na co można ewentualnie liczyć w horyzoncie najbliższych tygodni, czy najbliższych miesięcy, czy lat, to mam wrażenie, że realizację tych ustaleń, na które się strony umówiły, czyli przede wszystkim uruchomienie dostaw gazu do Chin tak zwanym gazociągiem dalekowschodnim, który też wymaga pewnej rozbudowy po stronie rosyjskiej, no i ewentualnie zwiększania eksportu czy rosyjskiego LNG, czy rosyjskiego gazu rurociągiem Siła Syberii, czy też zwiększania eksportu rosyjskiej ropy, jeżeli Chińczycy będą w stanie oczywiście te dodatkowe wolumeny absorbować.
Jeżeli już mówimy o tym kierunku azjatyckim, czy też o regionie azjatyckim, we wtorek odbyło się spotkanie prezydenta Kazachstanu Kasym-Żomarta Tokajewa z prezydentem Rosji Władimirem Putinem w Moskwie. Tam pojawiła się informacja o tym, że Rosja, Kazachstan i Uzbekistan planują powołanie gazowego sojuszu. No to zabrzmiało chyba dość groźnie, ale z drugiej strony później wytłumaczono, że chodzi o koordynację działań przy transporcie rosyjskiego gazu przez terytorium Kazachstanu i Uzbekistanu. To jest na razie wstępny projekt, ale jakie te rozmowy mają znaczenie? Czy to bardziej chodziło o to, żeby pokazać, że coś wynikło z tego spotkania? Czy rzeczywiście tutaj są to jakieś konkretne rezultaty?
Konkretów na razie nie ma i mam wrażenie, że tego typu komunikaty, które pojawiają się po stronie rosyjskiej, one mają służyć przede wszystkim temu, by wysłać taki sygnał do opinii publicznej, że w obliczu ograniczania współpracy energetycznej w sektorze gazowym z Zachodem, a wiemy, że Gazprom w ciągu 11 miesięcy tego roku zmniejszył eksport do państw tak zwanej dalekiej zagranicy o 40, prawie 45%, ograniczając, wstrzymując dostawy do wielu odbiorców europejskich, no a ten rynek był dla Rosji i jest dla Rosji cały czas rynkiem strategicznym, że w obliczu tego zwijania współpracy gazowej z Zachodem Rosja ma alternatywę i będzie w tę alternatywę inwestować. I mam wrażenie, że to jest próba jakby stworzenia takiego wrażenia, że no, skoro gaz nie będzie trafiał do Europy, no to będziemy ten gaz we współpracy z partnerami z Azji Centralnej sprzedawać na przykład do Chin, wykorzystując tę sieć gazociągową, która biegnie przez Azję Centralną i łączy Rosję z tymi państwami. Tylko że no właśnie, po pierwsze nic konkretnego nie podpisano, po drugie, no wydaje się, że realizacja tego typu zamysłu jest, czy będzie problematyczna z kilku powodów. No, po pierwsze, do tej pory infrastruktura gazowa, która łączy państwa Azji Centralnej z Rosją, czyli tak zwana sieć gazociągowa Azja Środkowa Centrum, ona była przeznaczona do tej pory na przesył gazu z państw regionu do Rosji, albo na potrzeby rosyjskie, albo ewentualnie na potrzeby eksportu rosyjskiego.
Więc w związku z tym, gdyby chcieć ją wykorzystywać w takim ujęciu rewersowym, to jest pytanie, czy ona jest jakby technicznie gotowa na to, jaka jest zdolność takiego szybkiego wykorzystania tej infrastruktury na potrzeby dostaw realizowanych z kierunku rosyjskiego w stronę państw Azji Centralnej. I drugi problem, który się pojawia, no to jest rentowność tego typu eksportu. To znaczy, jeżeli rzeczywiście zamysł rosyjski jest taki, by tę sieć wykorzystać do zaopatrywania w gaz państwa środka, czyli słać rosyjski gaz ze złóż zachodniosyberyjskich przez Azję Centralną do Chin, to jest pytanie, czy to będzie opłacalne, biorąc pod uwagę koszty tranzytowe, odległość i tak dalej. Więc mam wrażenie, że to jest chyba na obecnym etapie trochę próba robienia dobrej miny do złej gry, to znaczy wysyłania takiego sygnału, że możemy znaleźć alternatywę w Azji.
Jeżeli chodzi o Azję Centralną czy i Chiny, czy tutaj dla Rosji konkurentem nie jest Turkmenistan? Bo przecież większość gazu eksportowanego przez Turkmenistan właśnie idzie do Chin.
Tak, ten eksport turkmeński do Chin idzie od wielu lat przez taką specjalną sieć gazociągową, która została zbudowana właśnie po to, by Chiny zaopatrywać w gaz środkowoazjatycki, głównie turkmeński, częściowo też uzbecki i kazachski, ale Turkmenistan ma tutaj faktycznie największy udział w tym eksporcie. Tylko że warto zwrócić uwagę, że możliwości eksportowe Turkmenistanu, one też nie są w tej chwili na takim poziomie, który pozwoliłby w całości wykorzystać potencjał tej infrastruktury, która została zbudowana, bo ta sieć gazociągowa ma potencjał do przesyłu około 55 miliardów metrów sześciennych gazu, a ten eksport do Chin w roku ubiegłym, eksport turkmeński kształtował się tu w zależności od źródeł, bo różnie źródła podają, niektóre, że 32, niektóre, że 35 miliardów, no a więc dużo poniżej tych możliwości maksymalnych, które ta infrastruktura posiada. Poza tym Turkmenistan jest też takim krajem, który oczywiście ma gigantyczne zasoby gazu ziemnego, jest jednym z największych państw o potwierdzonych zasobach tego surowca, ale jednocześnie ten sektor jest cały czas niedoinwestowany. On wymaga tutaj potężnych nakładów, aby ten potencjał móc wykorzystać na potrzeby eksportu do tych odbiorców, którzy potencjalnie tym gazem byliby zainteresowani. W związku z tym myślę, że Rosjanie też śledząc uważnie statystyki, wrzucając taki pomysł, że no, skoro mamy wolne moce przesyłowe i jednocześnie obserwujemy, że Kazachstan zmniejsza systematycznie wielkość swojego eksportu, Uzbekistan też większość gazu wykorzystuje na potrzeby wewnętrzne, że być może właśnie w ramach tej przepustowości, która zostaje jako wolna, no, można byłoby przesyłać rosyjski gaz. No ale tak jak powiedzieliśmy wcześniej, to nie jest wcale takie proste. No a tutaj ten Turkmenistan, choć ma duży potencjał, no to są też pewne bariery związane z kondycją sektora wydobywczego, które na razie nie pozwalają tego potencjału wykorzystywać w tej maksymalnej skali.
A ten stan tego sektora wydobywczego, on jest zły ze względu na brak inwestycji zachodnich w ten sektor, tak?
Kondycja tego sektora wiąże się z tym, że po pierwsze Turkmenistan jest krajem bardzo zamkniętym i jakby specyfika funkcjonowania systemu politycznego i też podejścia do budowania relacji z inwestorami zagranicznymi jest tutaj pewną taką barierą. No i po drugie, jakby konsekwencją tego jest to, że oczywiście potrzebne są poważne nakłady, aby te złoża, bogate złoża gazu turkmeńskiego były przygotowane do eksploatacji i do wydobywania takich wolumenów gazu, jakie byłyby adekwatne do ambicji eksportowych samego Turkmenistanu, ale też potencjalnych importerów.
W poniedziałek, czyli 5 grudnia, zacznie obowiązywać embargo na rosyjską ropę dostarczaną do krajów Unii Europejskiej drogą morską. To uzgodniono jeszcze pod koniec maja. Wtedy wydawało się, że to jest daleka, daleka perspektywa, ale jak widać już jesteśmy w tym momencie. Jest to efekt szóstego pakietu unijnych sankcji nałożonych na Rosję. Czy jest to duże uderzenie w rosyjski przemysł naftowy?
To i w jakiej skali będzie to dotkliwe dla rosyjskiego sektora naftowego, okaże się dopiero po tak naprawdę kilku miesiącach obowiązywania tego embarga, dlatego że po pierwsze Rosjanie na to embargo się w pewnym sensie przygotowywali. Mam na myśli przekierowywanie części surowca, które dostarczany był do tej pory do państw członkowskich Unii Europejskiej drogą morską. I jakkolwiek obserwujemy spadek importu do państw unijnych tego rosyjskiego Uralsa, to jednocześnie spora jego część została już przekierowana na alternatywne rynki. Przykładowo, statystyki za pierwsze 10 miesięcy tego roku pokazują, że Rosjanie zwiększyli eksport ropy Urals do Indii z około 1,5 miliona ton w roku 2021 do prawie 20 milionów w tych pierwszych 10 miesiącach roku 2022. Przekierowali też część tego Uralsa na rynek chiński, część na rynek turecki. W związku z tym sami Rosjanie podjęli już pewne działania związane z dywersyfikacją. Oczywiście pytanie, czy będą w stanie przekierować całość tego surowca, który został objęty sankcjami, a ta ilość ropy jest rzeczywiście duża, no bo to 2/3 jakby łącznego eksportu rosyjskiego do Europy zostało objęte sankcjami, więc pewnie nie wszystkie wolumeny uda im się przekierować, no ale od tego, w jakiej skali właśnie te dostawy uda się przekierować na inne rynki, będzie między innymi uzależniona ta dotkliwość sankcyjna, o której rozmawiamy.
No i drugi element, na który warto zwrócić uwagę, to jest to, że w ramach tego pakietu sankcyjnego też wprowadzono restrykcje dotyczące świadczenia usług ubezpieczeniowych na transport rosyjskiej ropy. I pytanie oczywiście, w jaki sposób Rosjanie sobie z tym problemem poradzą, bo już wiemy, że z jednej strony oni przygotowywali się na to, rozbudowując tak zwaną szarą flotę, czy tak zwaną czarną flotę, która miałaby tutaj, że tak powiem, umożliwić swobodne przesyłanie tej ropy i unikać w ten sposób jakoś tego sankcyjnego ryzyka, plus mają taką własną firmę państwową, która ma ubezpieczać te dostawy, no ale zobaczymy, czy wszystkie państwa odbierające rosyjską ropę będą to honorować. Mamy takie sygnały, że na przykład w Chinach no, niekoniecznie te certyfikaty mogą być uznawane, więc może się tutaj pojawić pewien problem z obracaniem tą ropą ze względu na restrykcje dotyczące świadczenia usług ubezpieczeniowych. No i wreszcie jeszcze jeden element, o którym warto wspomnieć, to znaczy na razie wiemy, że w poniedziałek wchodzi embargo na import ropy tą drogą morską i świadczenie tych usług ubezpieczeniowych, natomiast otwartym cały czas pozostaje pytanie, czy wejdzie tak zwany mechanizm price cap, czyli pułapu cenowego, który też może dołożyć swoją cegiełkę do tych problemów rosyjskich, ale jeśli Rosjanie też zdecydują się odpowiedzieć bardzo ostro, a zapowiadają, że wszystkie kraje, które będą wprowadzać tego typu restrykcje, zostaną odcięte od dostaw rosyjskiej ropy, no to jest też pytanie, jak to wpłynie na sytuację na rynkach, czy nie skoczy nagle bardzo mocno cena ropy do góry i w związku z tym, czy Rosja nawet zmniejszając wolumeny eksportowe, nie będzie rekompensować sobie tego właśnie wyższymi cenami ropy, które mogą się pojawić w związku z ograniczeniem podaży na rynku w skali globalnej.
Dzisiaj, czyli w piątek, Reuters napisał, że kraje Unii Europejskiej wstępnie się zgodziły na ustalenie tego pułapu cenowego na poziomie $60 za baryłkę i ta cena ma być regularnie korygowana, tak aby była o 5% niższa od ceny rynkowej. Ale ja rozumiem, że Rosja teraz i tak sprzedaje część swoich surowców taniej, na przykład Chinom czy Indiom, dając im dość dużą zniżkę, więc czy to jest tak naprawdę bolesne, to nawet jeżeli to będzie nawet te 5% niżej od ceny rynkowej?
No właśnie, znaczy po pierwsze trzeba zwrócić uwagę na to, że pułap cenowy ustawiony na poziomie $60 za baryłkę, on z punktu widzenia aktualnych cen nie jest jakoś szczególnie złą wiadomością dla Rosji, dlatego że rosyjski Urals sprzedawany jest po różnych cenach, w zależności od tego, gdzie jest sprzedawany i na jakich warunkach transakcyjnych. Na przykład w Primorsku cena rosyjskiego Uralsa w tym tygodniu spadła poniżej $50 za baryłkę.
W niektórych portach europejskich przekracza $50, w niektórych kontraktach przekracza 60. Więc gdyby ustawić taki próg cenowy na poziomie $60, on wcale nie musiałby być krytyczny dla Rosji. Po drugie, w tym roku w ogóle sytuacja się dla Rosji zamknie raczej pozytywnie, dlatego że embargo wchodzi dopiero pod koniec roku, a te wpływy, które Rosjanie uzyskali ze sprzedaży surowców energetycznych i z wydobycia surowców energetycznych do tej pory, one sprawiają, że wpływy do budżetu z sektora naftowo-gazowego będą dużo wyższe w tym roku niż w roku ubiegłym, a cena założona przez Rosjan w budżecie, żeby ten budżet się im jakoś zbilansował, cena ropy, była ustalona na poziomie $42. No więc w momencie, kiedy nadal sprzedają tam powiedzmy, nie wiem, po 50, czy nawet poniżej 50, czy w okolicach 60, no to to są wszystko pułapy, które i tak pozwalają Rosji zarabiać. Tylko że problem polega na tym, iż Rosjanie zapowiadają, że niezależnie od tego, jaki ten pułap cenowy będzie, to oni i tak zdecydują się na wstrzymanie dostaw do wszystkich tych państw, które się na ten mechanizm zgodzą, czy te, które się do tego mechanizmu przyłączą. Teraz pytanie, czy Rosjanie rzeczywiście z tej groźby się wywiążą? Jeśli tak, to o ile ograniczy się podaż w skali globalnej, jak to wpłynie na ceny, no i też jak zachowają się ci inni gracze, którzy kupują rosyjską ropę na rynku, tak? No bo wiemy, że jak G7 wprowadzi te ograniczenia, no to nie ma to aż tak dużego znaczenia ten pułap cenowy, dlatego że większość z państw G7 i tak rezygnuje z zakupów rosyjskiej ropy, albo poprzez embargo, które zostało wprowadzone, albo poprzez po prostu indywidualne decyzje o rezygnacji z zakupów. Więc pytanie, jak na ten mechanizm price cap zareagują inni, to znaczy jak zareagują Chiny, Indie, Turcja czy inne państwa, które kupują rosyjską ropę, bo od tych wielu czynników będzie zależało to, czy ten mechanizm ostatecznie okaże się efektywny, czy też nie. A jego celem przecież jest to, by z jednej strony nie dopuścić do ograniczenia podaży ropy na globalnym rynku, żeby te ceny nie skoczyły jakoś wysoko i żeby nie powstała jakaś kryzysowa sytuacja. A z drugiej strony intencją jest to, by jednak ograniczyć zyski, jakie Rosja generuje w związku ze sprzedażą ropy. Ale tak jak powiadam, efektywność będzie uzależniona od spełnienia szeregu warunków i tak naprawdę dopiero po kilku miesiącach się przekonamy, czy te wszystkie restrykcje, które zostały wprowadzone, jak działają i na ile są rzeczywiście dotkliwe dla Rosji i rosyjskiej gospodarki.
Czyli czekamy i obserwujemy sytuację. Dr Szymon Kardaś, Ośrodek Studiów Wschodnich, Uniwersytet Warszawski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Przypominam, że mój podcast powstaje dzięki Państwa wsparciu na zrzutce i Patronite. Dla moich patronów na tym ostatnim mam też kody dostępu do mojego podcastu Zrozumieć Wschód, który przygotowuję dla Open FM, a w którym opowiadam, jaką drogę w ciągu ostatnich 30 lat pokonały państwa byłego Związku Radzieckiego. Wystarczy napisać do mnie na Patronite czy profilu Po prostu Wschód na Facebooku albo Instagramie. Z przyjemnością przekażę. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.